Dzień dobry Państwu, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na pierwszym dniu naszego kongresu Polska Moc Biznesu. Kongres powoli dobiega końca, ale jeszcze przed nami dwa panele, na które przyznam, że jestem bardzo podekscytowany jako prowadzący, bo rzadko kiedy mam okazję rozmawiać o tak ważnych i ciekawych tematach ze znamienitymi gośćmi, których mam ze sobą w studiu i mam też online'owo, którego Państwo jeszcze nie widzą, ale zaraz Państwo zobaczą. Proszę Państwa, teraz ja przejmuję stery na najbliższe 2 godziny, nawet tam 2,5. Przed nami dwa panele, jeden dotyczący kultury i drugi dotyczący relacji międzypokoleniowych. Najpierw oczywiście ten pierwszy o kulturze, kulturze jako elementu budowania tożsamości obywatelskiej. I drodzy Państwo, zanim przedstawię moich znamienitych gości, to pozwolę sobie na takie pewne słowo wprowadzenia, żeby jakoś zarysować kontekst tej debaty i dać Państwu może lepiej do zrozumienia, co byśmy dzisiaj chcieli podczas tej debaty osiągnąć. A ponieważ to jest dyskusja poświęcona kulturze, to też sobie na taką kulturową wstawkę delikatnie pozwolę. Proszę Państwa, nawiązując do takiej powieści jednego z bardziej poczytnych francuskich pisarzy współczesnych, czyli pana Michela Houellebecqa, który w swojej książce Cząstki elementarne opisał takie zjawisko jak rozpad więzi społecznych i swoistą atomizację społeczeństwa. Ja również mam taką smutną refleksję, że niestety nasze społeczeństwo też jest w podobnym stanie, w stanie pewnej atomizacji i nie jest tylko spowodowane pandemią, która nas zamknęła w domach, ale jeszcze wcześniej byliśmy niejako okopani w różnych swoich obozach. Ten dialog między różnymi stronami politycznej dyskusji nie do końca się nam udawał i tak funkcjonujemy od jakiegoś czasu. Natomiast jednak też te media społecznościowe, które bardzo mocno nakręcają debatę publiczną, one nas mocno polaryzują, w związku z tym zamykamy się w swoich bankach informacyjnych i o jakimkolwiek dialogu coraz trudniej możemy mówić. I teraz pytanie, jak w takiej rzeczywistości mamy mówić o kulturze, która miałaby być spoiwem łączącym nas wszystkich, kiedy nawet tak fundamentalne sprawy jak kultura są też przedmiotem tej społecznej walki. Mam nadzieję, że uda nam się częściowo ten problem rozwiązać, ale też porozmawiać o tym, w jaki sposób moglibyśmy wspierać kulturę. I to nie tylko kulturę tą rozumianą jako kulturę wysoką, czyli muzea, sztuki, teatry, ale również w tych mniejszych ośrodkach. Jaką rolę tam kultura pełni. Proszę Państwa, no tych pytań mamy dużo i wątków wiele, ale myślę, że z naszymi gośćmi uda się nam naprawdę dopłynąć na jakieś ciekawe nowe lądy i na żadnej intelektualnej mieliźnie nie osiąść, więc pozwolę sobie już tych gości moich znamienitych przedstawić. Proszę Państwa, mam przyjemność rozmawiać z panem Marcinem Przyłębskim, dyrektorem do spraw sponsoringu PZU. Dzień dobry panu. Jest z nami również pan profesor Zbigniew Wawer, dyrektor Muzeum Łazienek Królewskich. Pan się z nami łączy internetowo. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, dziękuję. Cieszę się, że się słyszymy. To już jest dobry znak. Jest z nami również pan profesor Rafał Wiśniewski, dyrektor Narodowego Centrum Kultury. Dzień dobry panu. I pan Mateusz Adamkowski, dyrektor Departamentu Mecenatu Państwa w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Dzień dobry. Dzień dobry, witam.
Panowie, moje pytanie otwierające, które chciałbym do wszystkich Państwa tutaj wyrazić na samym wstępie. Dlaczego dochodzi do takiej sytuacji, że większość młodych ludzi, no nie tylko młodych, swój ostatni kontakt z kulturą wysoką, rozumiano jak na przykład wyjście do teatru czy odwiedzenie muzeum, ma tak naprawdę w czasie szkoły. A potem, kiedy już opuszcza mury swojej szkoły, czy to jest liceum, no właściwie to na tym można powiedzieć, że to już się kończy ta edukacja, bo na studiach to różnie bywa. Już w momencie, kiedy wiele osób wychodzi z liceum, to traci dostęp, traci kontakt z tą kulturą. Dlaczego tak jest? Czy to jest coś, co musi tak postępować? Że rzeczywiście ten kontakt jest ograniczony do tych lat szkolnych, a później już hulaj dusza? Co można byłoby zrobić, żeby temu przeciwdziałać? To jest pytanie do wszystkich z Państwa, ale oczywiście najpierw bym chciał skierować głos do może pana profesora Zbigniewa Wawra z Muzeum Łazienek Królewskich. Panie profesorze.
To jest bardzo trudne pytanie, bo to nie dotyczy wszystkich. Są osoby, które mimo ukończenia szkoły podstawowej, średniej, wyższej uczelni cały czas chodzą do teatru, odwiedzają muzea i jest to naprawdę nie taka mała grupa osób. Ja myślę, że tutaj raczej byśmy musieli spojrzeć inaczej. Jak zachęcić ludzi, żeby przychodzili do muzeów, przychodzili do teatrów, zapoznali się z tą wysoką kulturą. Ja myślę, że to jest chyba najbardziej takim celnym, to są programem, to jest Darmowy Listopad. My w ramach rezydencji królewskich już 10. rok obchodzimy taki darmowy listopad. W tym roku jest to 8 rezydencji, bo powiększyła się grupa rezydencji naszych władców. Natomiast to jest miesiąc, listopad jest takim miesiącem, że można w tym dni pochmurne, niepogodę odwiedzić muzea, nie płacąc nic i zobaczyć naprawdę fantastyczne wystawy. I to jest właśnie takie wyjście naprzeciw wszystkim, którzy nie mają czasu na co dzień pójść do tego, albo szkoda im, mówiąc też może nawet brutalnie, wydać kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych na odwiedzenie instytucji reprezentującą wysoką kulturę. Drugim programem to są muzea za złotówkę. Muzeum za złotówkę też ma zachęcić osoby do odwiedzania. Ja myślę, że to jest problem bardziej złożony i myślę, że moi koledzy, panowie dyrektorzy będą to mogli bardziej rozwinąć. Jest to pewien problem socjologiczny. Ja jestem historykiem, ja troszeczkę inaczej na to patrzę.
Tak.
I tutaj jest trudno zauważyć, czy to jest grupa osób, która tylko w ostatniej klasie albo w szkole odwiedzi. Na pewno tak jest, bo nie każdy przyjedzie do Warszawy, żeby specjalnie zobaczyć jakąś wystawę, jeżeli nie jest nią zainteresowany. Natomiast my inaczej musimy spojrzeć, bo my w tej chwili w okresie pandemicznym mamy bardzo mocno rozbudowaną zwiedzanie muzeów online'owo. I tu jest problem, bo my nie wiemy tak naprawdę, możemy tylko zorientować się po wejściach, ile tak osób, które normalnie nie chodziły do muzeów, które nie odwiedzały muzeów, nie odwiedzały innych instytucji kultury, z tego korzystają. Ja myślę, że to jest bardzo duża grupa osób, bo siedząc w domu można zobaczyć praktycznie wystawy we wszystkich muzeach Polski, zobaczyć spacer online po wystawach, po muzeach. To jest taki chyba też dobry kierunek. Jednak tak prawdziwe obcowanie z tą wysoką kulturą to jednak trzeba takie muzeum odwiedzić, odwiedzić teatr. Tak samo jak uważam, że czytanie książki papierowej, może jestem nienowoczesny, jest zawsze ma inny walor niż czytanie książki w postaci cyfrowej.
Panie profesorze, bardzo dziękuję.
Dlatego, wie pan, to jest, panie redaktorze, to jest problem bardziej złożony, bo trzeba było, myślę, że są socjologiczne badania były prowadzone, ile osób tak naprawdę poprzestało obcowanie z wysoką kulturą po zakończeniu edukacji, a ile dalej ją kontynuowało.
Tak.
Ja patrząc na osoby, które przychodzą, nieraz rozmawiając, one mówią, byliśmy dziećmi, przychodziliśmy z rodzicami, teraz przychodzimy z własnymi dziećmi, bo chcemy im pokazać letnią rezydencję królewską ostatniego króla Polski Stanisława Augusta. Dlatego to jest bardziej skomplikowane.
Tak.
Ja bym tak tego wszystkiego nie mówił, że znaczy na część osób nie obcuje z wysoką kulturą, bo obcowanie przez internet z wysoką kulturą też jest obcowanie z kulturą.
Bardzo dziękuję. Panie profesorze, zarysował pan wiele wątków, które będę chciał poruszyć w dalszej części debaty, czyli właśnie to wykorzystanie nowoczesnych metod komunikacji, które może przybliżyć dla części odbiorców tę sztukę, tę kulturę wysoką. Ale tutaj jeszcze muszę, oczywiście nie zarysowując tego w taki negatywny sposób, że nikt nie chodzi do teatru, no bo oczywiście są wiele osób, które teatry jednak nawet po pandemii teraz pękają często w szwach i ludzie czują głód nowych doświadczeń.